Cześć, witaj w kolejnym odcinku vloga. Dzisiaj chcę Ci opowiedzieć o takim jednym czynniku, który pomoże Ci podjąć działanie, jest związany właśnie z motywacją, ale nie taką motywacją, że chcę coś zrobić, tylko z taką motywacją, że okej, rzeczywiście działam, podejmuję ten pierwszy krok. Tym czynnikiem jest świadomość, że potrafię coś zrobić, która składa się, jest jednym z takich elementów składających się na poczucie własnej wartości. O tym jutro postaram się opowiedzieć. Natomiast te, ten element, który mówi Ci, który to taka pewność, że potrafisz coś zrobić, czyli że wiesz, że potrafisz, to jest czynnik, który mm, sprawia, że dużo łatwiej jest podjąć Ci działanie. Dla przykładu, jeżeli wiem, że potrafię napisać, mm, dajmy na to, artykuł na bloga, to łatwiej jest mi się za niego zabrać, niż jeśli wiem, że nie znam się, dajmy na to, na skonfigurowaniu reklamy w Google Ads i miałbym to zrobić. Po prostu jeśli nie wiem, jak się za coś zabrać, jeśli wiem, że nigdy tego nie robiłem, jeśli nie mam doświadczenia, jeśli nie mam ani jednej takiej historii z przeszłości, żebym się tym w ogóle zajmował, jakiegokolwiek doświadczenia, jakiegokolwiek mm, wyobrażenia na temat tego, czym to jest, to będę czuł ogromny opór, bo robię to pierwszy raz. A jeśli robiłem to wielokrotnie, to nawet jeśli mi się nie chce, to to jest mniejsze niechcenie mi się, to jest mniejszy opór niż opór w przypadku czegoś nowego, czegoś, co mnie przeraża, czegoś, co nie wiem nawet, z której strony miałbym ugryźć. Więc ten element, który mówi Ci, że potrafisz coś zrobić, to jest element wzmacniający motywację, który pozwoli Ci przejść z etapu planowania i fantazjowania o tym, że coś chciałbyś zrobić, do etapu działania, podejmowania rzeczywiście pierwszego kroku. Wczoraj rozmawialiśmy na temat tego, że w momencie, kiedy nie masz wystarczających dowodów swoich z przeszłości lub obserwacji innych ludzi, to trudno jest Ci podjąć jakieś działanie, no bo nikt w Twoich kręgach tego nie robi i Ty nie masz również doświadczenia, które by pomagało Ci podjąć tą decyzję. No, nigdy czegoś nie robiłeś, nigdy nie widziałeś, jak ktoś to robi, więc ciężko Ci jest właśnie uwierzyć, że Ty byś mógł. No ale bardzo często jest tak, że mamy to doświadczenie, widzimy ludzi wokół nas, którzy coś robią i będziesz prawdopodobnie miał w swoim życiu mnóstwo takich celów, które sobie wyznaczysz i jesteś w stanie bardzo łatwo zweryfikować osoby w Twoim bliskim otoczeniu, bliskich Twoich znajomych, rodziny, czy jakichś osób, nie wiem, z pracy. Jeżeli masz, jeżeli chodzisz gdzieś tam do pracy, no to masz jakichś znajomych z pracy, przykładowo masz jakieś osoby w mediach społecznościowych, czy takie, które obserwujesz, czy po prostu Twoich znajomych, dajmy na to na Facebooku, czy jakieś osoby, które oglądasz po prostu w mediach społecznościowych, czy masz może jakichś ulubionych aktorów. No więc te osoby coś tam osiągnęły i być może część z nich realizowało cele, które Ty chcesz sobie postawić. Dajmy na to, chciałbyś mieć lepszą sylwetkę. Jesteś w stanie prawdopodobnie bez problemu znaleźć osoby w swoich kręgach, które mają lepszą sylwetkę. Czy to są Twoi bezpośredni znajomi właśnie, czy to są osoby trochę z dalszych kręgów, czy to są po prostu osoby, które obserwujesz. Więc w momencie, kiedy znajdziesz sobie takie powiązania i to nie jest jakaś abstrakcja totalna dla Ciebie, że ty chciałbyś być aktorem, nie masz nikogo znajomego, kto jest aktorem, ale wiesz, że gdzieś tam jest ktoś tam na drugim końcu świata, kto jest aktorem, no to owszem, będzie to dla ciebie jakaś tam motywacja, ale nie będzie ona tak silna niż dowód taki z bliższych kręgów, który by ci potwierdzał, że okej, to jest rzeczywiście możliwe, więc warto oczywiście się inspirować, ale nie będzie to tak mocne jak dowód kogoś, kto po prostu kogo znasz, kogo być może możesz spotkać, do kogo możesz zagadać. To jest silny dowód, że się da. A skoro ktoś coś zrobił, skoro ktoś coś potrafi, to ja też mogę to zrobić. To jest bardzo często wykorzystywane zresztą w biznesie M L M. Mówi się o tym, że zobacz, tamten osiągnął, też nie wiedział, jak się za to zabrać, więc ty też możesz, nie? No i to pcha osoby do tego, żeby spróbować i to jest bardzo fajna motywacja, którą można wykorzystać. Ale jeśli nie masz nikogo w swoich kręgach i nie masz sam doświadczenia, które mogłoby ci pokazać, że okej, uda mi się. Mm, jeszcze cofnę się, jakie to może być doświadczenie. To może być doświadczenie takie, że ty chcesz teraz mieć lepszą sylwetkę, no bo się trochę zapuściłeś, ale na przykład pięć lat temu miałeś świetną sylwetkę, a też wcześniej byłeś zapuszczony, czyli udało ci się schudnąć, udało ci się wyrzeźbić ciało, zbudować mięśnie, zbudować fajną sylwetkę, no niestety później po kilku latach e, okazało się, że nie masz już takiej fajnej sylwetki, no bo nad tym nie pracowałeś. Ale masz pozytywne doświadczenie z przeszłości, które e, mówi ci o tym, że tak, ja potrafię, bo już to zrobiłem, nie? Więc to jest bardzo w ogóle mocne. Natomiast jeżeli nie masz takiego doświadczenia z przeszłości, czyli nigdy nie dbałeś o swoją sylwetkę i teraz przyszedł dopiero moment, w którym chcesz o to zadbać, to być może masz inne doświadczenia w twojej przeszłości, które polegały na zrobieniu czegoś, co wymagało czasu i dyscypliny. Jeżeli to była nauka gry na instrumencie, to możesz wykorzystać to jako taką pozytywną, jakby to powiedzieć, pozytywne powiązanie, które pomoże Ci znaleźć w sobie tą kompetencję i znaleźć w sobie dowód, że Ty potrafisz. No bo zbudowanie fajnej sylwetki opiera się na dyscyplinie, opiera się na działaniu w powtarzalny, konsekwentny sposób w długim horyzoncie czasowym. Dbanie o sport, dbanie o dietę, być może dbanie o suplementację, działanie według reguł, według ustalonego schematu i trzymanie się konsekwentnie tego planu. Jeżeli nigdy tego nie robiłeś, ale robiłeś coś, coś innego, co bazuje na podobnych kompetencjach, to jesteś w stanie pomyśleć sobie, że tak, rzeczywiście potrafię schudnąć, potrafię zadbać o swoją sylwetkę, ponieważ kiedyś robiłem coś innego, co również bazowało na dyscyplinie, co również bazowało na działaniu w zorganizowany i konsekwentny sposób. Więc mogę przenieść te kompetencje, które już przecież mam i które wiem, że mam, czyli wiem, że potrafię, na inny aspekt swojego życia i w tym aspekcie zadziałać tak, żeby osiągnąć cel.
Czyli podsumowując, jeżeli masz otoczenie, które osiąga jakieś cele, które ty chcesz osiągnąć, to jest ci oczywiście łatwiej. Jeżeli masz swoje doświadczenie z przeszłości, w którym już taki cel osiągałeś, to jest ci łatwiej. Ale jeśli nie masz takiego otoczenia, ani nie masz takiej historii, to po pierwsze możesz wykorzystać inspirację z dalekich zewnętrznych kręgów po to, żeby się zainspirować, że to w ogóle jest możliwe, bo jest jakiś aktor, bo jest jakiś celebryta, który to zrobił, albo jest znajomy znajomego, którego ja osobiście nie znam, ale wiem, że jest chłop, który to zrobił, więc to jest taka pozytywna inspiracja, a do tego znalezienie kompetencji w sobie, które potwierdzają Ci, że potrafisz zrobić i zadziałać w taki właśnie sposób, żeby coś osiągnąć, ale migrujesz te kompetencje do innego aspektu swojego życia, bo na przykład uczyłeś się gry na instrumencie, bo na przykład ukończyłeś studia, bo na przykład coś tam robiłeś, co wymagało jakiejś dyscypliny i teraz możesz przenieść to na inny aspekt swojego życia, żeby osiągnąć inny cel, bo właśnie wiesz, że potrafisz. Może nie odchudzałeś się nigdy, może nie trenowałeś nigdy, ale robiłeś inne rzeczy w bardzo konsekwentny sposób, które doprowadziły cię do wyników i dlatego właśnie wiesz, że potrafisz i dlatego potrafisz również osiągnąć to. Czyli albo skoro on mógł, to i ja mogę, albo skoro ja mogłem kiedyś, to mogę i teraz, albo skoro mogłem coś innego zrobić, to mogę zrobić i to. I to są trzy elementy, które mogą ci, pomogą ci wpłynąć na to wewnętrzne potrafię, a kiedy uwierzysz w to, że potrafisz, to podejmiesz działanie, no bo wiesz, że potrafisz i wiesz, że możesz osiągnąć dany cel. I to był kolejny odcinek serii Daily trzysta sześćdziesiąt. Jeśli Ci się podobało, to łapka w górę, komentarz i subskrypcja i widzimy się jutro w następnym odcinku. Trzymaj się, hej!